Cześć, cześć, witajcie. Dzisiaj na tapetę e, pójdzie kolejna brońka z, z zestawu Art Deco. Mm, jest to Wygar. Mm, jest to pompa. E, jedna z dwóch pomp w sumie, e, że tak powiem, z tego eventu. Strzelba mm, Art Deco. Ciężka strzelba, która rani i odrzuca wiele celów na obszarze szerokim krótkiego trójkąta. Ma długi czas przeładowania i znikomą liczbę nabojów. Generalnie tak. Zbudowana została na dwa sposoby. Jeden sposób to jest modyfikator, obrażenia krytyczne, obrażenia krytyczne i modyfikator. Czyli takie, no ja tak preferuję ze względu na to, że ym, mam bardzo dużą szansę na kryta, a te pompy, że tak powiem, są jednostrzałówki, więc powiedzmy sobie szczerze, że no jak będą wolne, to i tak, że tak powiem, chcemy przynajmniej raz porządnie łupnąć, no nie? Więc można je na dwa sposoby zrobić, a nawet na trzy sposoby. Nie mam schematu, nie pokażę Wam dokładnie, jakie perki dałby się uzyskać, ale podejrzewam, że tak się da zrobić, ponieważ tak standardowo da się pompki stworzyć. To, co ja preferuję, to jest dwa modyfikatory do obrażeń krytycznych i dwa obrażenia od kryta. No i wiadomo, jeżeli mamy na wodę, no to wtedy po prostu dajemy sobie żywioł naturalny, żeby mieć taką, wiecie, petardę na wodne mopki. A drugi sposób jest stworzony na obrażenie z jednym modyfikatorem, dwa obrażenia od kryta. Niby jest większe, większe obrażenia niby są, ale musi kryt wpaść, a w momencie, kiedy e, mamy, w tym momencie mamy czterdzieści trzy procent szans na kryta, nie jest mało, tutaj mamy pięćdziesiąt sześć, więc wiecie, e, no jest, jest troszeczkę różnicy. Jeden i drugi zestaw jest spoko, ewentualnie zamiast tych obrażeń, i tak właśnie mówię, tego nie mogę Wam dokładnie powiedzieć, ale myślę, że dałoby się ją zbudować e, modyfikator, dwa obrażenia krytyczne i zamiast tych obrażeń jedną szybkość przeładowania, gdyż no, brońka ma dwa naboje, więc ona się będzie troszeczkę przeładowywała. E, czas przeładowania jest jeden przecinek trzy sekundy. Nie ma tragedii ani nic, ale wiecie, tak, to, to nie jest tak piechurek czy coś w tym stylu. Tu mamy, e, że tak powiem, trzy przecinek dwie sekundy przeładowania, więc generalnie, no powiedzmy sobie szczerze, no nie ma jakiegoś tam szału ani nic. Mamy dwa naboje w magazynku, więc chwilkę trzeba poczekać.
Nie przedłużając, pokażę Wam build, jakim ja sobie zagrałem, ponieważ uważam, że ten build będzie świetny, ponieważ to są pompki wszelakiego typu brońki, które mm, są takimi, wiecie, pojedynczymi strzałami, pojedynczymi strzałowcami, że tak można to nazwać. E, bardzo super postać to jest Chromia Ramirez. Dlaczego ta, ta postać jest bardzo dobra? Przeładowanie pustego magazynka jest szybsze o pięćdziesiąt procent i przywraca trzynaście i pół procent osłony w ciągu, no to, to wiadomo, ta osłona nam jest niepotrzebna. Oczywiście możecie grać zupełnie in-, innym zestawem, ale z racji tego, że tak jak już powtarzam na poprzednich filmikach, jest y, powrót napadu nostalgii y, i macie wigor jaszczura i siłę jaszczura. Siła jaszczura była w pierwszym tygodniu do zdobycia za pora ruszać w drogę. Wigor jaszczura jest do wykupienia w sklepie. W razie czego, jak nie, mo-, nie zdobyliście jeszcze siły jaszczura, to jeszcze możecie sobie w sklepie wykupić y, tą budowniczą, tą babeczkę. Ona jest ze skórą jaszczura, czyli wam zwiększa pancerz. No ale ja chcę tutaj troszeczkę pójść w obrażenia, skoro brońka jest wolna, no to co jedną sekundę chcę mieć jeszcze dodatkowo zboostowane te obrażenia. Co dodatkowo do wsparcia, yy, szok strzelb, czyli siedemnaście procent obrażeń do strzelby i siedemdziesiąt pięć procent obrażeń krytyczne do strzelb A S. I robię takiego sobie, tak jak, tak jak ostatnio Wam pokazywałem na filmikach, bazuję na trzech, że tak powiem, survivalista, wigor i siła jaszczura na napadzie nostalgii i bazuję, że tak powiem, na takich, na takich zestawieniach, mm, ponieważ uważam, że są całkiem spoko, przyzwoite, przyzwoite. Oczywiście można się bawić pod rockowy riff, można bawić się równie dobrze tak samo B, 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 w wesołych świąt, jeżeli chcecie mieć okrzyk bojowy. Mm, możecie tak samo się pobawić, y, atak z wyprzedzeniem też jest bardzo spoko, za każdego macie sześć i pół procent pierwszy, y, mm, tak, zwiększa obrażenia zadawane, e, niezranionym wrogom o sześć i pół procent, czyli znaczy do pięciu, że tak powiem, jak jeżeli sobie ustawicie bohaterów, e, z czterema gwiazdkami, to macie to po prostu pięć razy. E, przy szybkim strzale, przy przeładunku, przy napadzie nostalgii, no to to wiecie, mm, wychodzi tam ponad trzydzieści trzy procent czy coś takiego, też jest, też jest całkiem spoko, e, spoko opcja i wtedy, że tak powiem, e, przy ataku wyprzedzeniem, e, zadziałałby tak samo w tym momencie perk, e, druga część, że tak powiem, profitu drużynowego, przywraca trzynaście i pół procent osłony w ciągu trzech sekund, czy tak samo na rockowym, e, riffie, tak? Ja mówię, ja idę w to, co, że tak powiem, macie w tym momencie do zdobycia i idziemy sobie na mapkę. Jeżeli Wam się podobają takie materiały, zawsze możecie mnie wesprzeć w sklepie. Kodzik to jest MOntercool. Potwierdzacie sobie, Was to nic nie kosztuje, mnie to się pomaga rozwijać. A teraz nie przedłużamy i wracamy do materiału. Dobra, na pierwszy rzut oka, na pierwszy ogień pójdzie gruchotacz. Damy sobie nawet okrzyk. I powiem tak, że Jak jest w żywioł, to naprawdę są generalnie spoko obrażenia, ale jak kryt nie siada, to jest lipa. Taka jest prawda. Więc nawet na podwójnym modyfikatorze mm, zdarza się tak, dochodzi do takiej sytuacji, że nieraz nie trafimy sobie kryta. Yy, na, na, że tak powiem, koniec weźmiemy sobie obozy. To akurat są takie fajne, bo się dwa zrespiły. Obozy się generalnie przyjemnie robi, tak? Na tym buildzie jest spoko, bo się przeładowywuje. Bijemy i tak dalej. Oczywiście najlepiej i największe obrażenia, jeżeli trafimy w żywioł, tak? Jeżeli nie trafiamy w żywioł, no to jest już trochę kaplica. No bo tego na przykład mgielnego nie mamy tych dodatkowych czterdziestu czterech procent. Dlatego brońka, która by była pod ból, wydaje mi się, żeby była dużo, dużo fajniejsza i uniwersalniejsza. Ponieważ, popatrzcie, trzeba się troszeczkę nawet przy głupim mgielnym namęczyć. I tak dziwne, bo nie zawsze te obrażenia tak jakby wchodziły, nie wiem czemu. Niby na blisko byłem i tak dalej. Nie zawsze tak jak tutaj na przykład mgielnego będziecie mieli. Patrzcie, jakby obrażenia nie wchodziły w ogóle w niego, jak wejdą, to wejdą, no nie? Takie pobugowane oczywiście. Dla mnie generalnie pompka jest ok. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Wiecie, coś zawsze nowego, coś urozmaiconego. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia przy następnym odcineczku. Cześć, cześć, cześć.